Cześć widzowie, tutaj Koksowiec. Zagramy sobie w chowanego z moim kolegą part jeden. Dawaj, klikaj. Dobra, działa. No i tu polega, że masz bloki i się ogólnie chowasz. O, tu jesteś. Odwróć się, tu jestem. O, co wybierasz?
Super,
Jestem krzakiem. Ja idę tutaj. Ja jako krzaki się chowam tutaj.
A ja, ja robię, ja robię najgrubszą kampę.
Dobra. Ej, ja wiem, gdzie idę.
Bo blok diamentu tak. No nie blok, gruba.
Ja jestem tutaj. Ej, gdzie jesteś? Ej, jak on tam wlazł? Jak on tam wlazł do góry?
Gdzie?
Tam jest, na samym dachu, widzisz? Tam gdzie jest bank. Widzisz go?
No. Ale jak oni to robią?
Ja wiem jak. Trzeba iść tutaj? Ja idę właśnie tam.
Ej, czekaj, jedę z tobą.
I, te, i teraz tu trzeba jakoś tam skoczyć na ten dach. Tylko jak? Nie da się! Jak on tam wlazł?
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem tam. Idę właśnie pod ten domek. Ej, wszedł tam! Nie umiem. Ja nie umiem. Weszłeś?
Nie.
Ja nie umiem tam wejść.
Haha, o kurde, dostałem. Ej, pomóż.
Ej, weszedł tam kolejny, co? Jestem, jestem, jestem!
Ej, powiedz, powiedz, jak muszę tam wejść.
Jestem! Ja tam jestem, musisz tam skoczyć.
Ale gdzie mam wejść?
Ja tam jestem.
Jak mam tam wejść? O, widzę cię, krzaco.
Musisz na tym domku tutaj. Na ten domek tam, jestem przed domkiem i tam musisz przed ten domek iść. Widzisz ten domek? I tam musisz tak doskoczyć.
Gdzie schodami?
Idziesz?
Schodami.
Drabinką.
To idę tą drabinką.
Tej drabinki gdzie?
No tu, przed tamtym domkiem, co jest przede mną. O, i teraz no ten domek na prawo. O, ten. I tam jest, tam jest wejście. Tam. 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 Tam jest. Dobra, idź do przodu teraz. Prawo. Nie tą stronę. Albo no tam. No i do przodu. Do przodu. Lewo. I widzisz te drzwi?
No.
No i wejdź tam. I tam jest drabinka, widzisz? No. O, widzę cię. I musisz teraz tu doskoczyć.
Jak?
Musisz. Ja doskoczyłem. Ja pieprzę. To ci się nie udało. Ja tu jestem, jakoś weszłem.
Ja na luzie chodzę, a on nie
Są cztery osoby razem ze mną. Prawie. Ej, idę do ciebie, patrz, ja ci pokażę, jak to się robi. Idę ci pomóc, patrz. Ja ci idę pomóc. Poczekaj, gdzie to było? Tutaj. Idę.
Nie, prawie.
Ja pier... Nie, no teraz nie umiem coś. Coś mi nie idzie, idę jeszcze raz. Ty musisz stąd wejść. Ui! Ja cię. Nie umiem coś teraz. Bo to po co ja złaziłem? No po co po prostu ja złaziłem? No ja cię teraz nie umiem i po co ja schodziłem? No po co? Ci też próbują. Nie, nie umiem teraz. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wygraliśmy. Ej, dobra, robię, losuję. Nie! Ja cię prawie epickie, a dostałem rzadkie. A już to mam. Prawie epickie. Serio? A ja prawie bym dostał ten. Ja bym prawie dostał, ci powiem co. E, ja prawie dostałem owoce, liście jabłoni.
A mnie wywaliło.
Czemu? Prawie. Jestem w lobby. Daj, klik. Albo... Daj w wojnę. No, wchowany, no.
Musimy serio szukać. Mam nadzieję, że tu będą grać jakieś ogary, a nie ogary cały czas. Haha, zabiłem.
Możemy jutro pograć?
W co?
Ja, na, ja nie mogę.
Teraz? Serio? Dobra, to poczekaj no po tej rundzie.
Ja muszę się
No. Pa. Mm. Dobra, widzowie. Trzeba ich znaleźć. Gdzie oni są? Mm. What? Po prostu what? Ja cię. Szukać całe wieki. O! Dobra. Jeden leży. Dobra. Gdzie teraz reszta jest? Tu też nic nie widzę. Może tu na dole. Tu coś jest? Tu już dobra była kampa. Dobra była. Hmm. Właśnie, jeszcze tu jest ten, ten dom.
I tu się ukrywają gdzieś. Tymi schodami. Nie ma ich. Oni gdzieś na zewnątrz kampią, coś tak czuję. W środku wątpię. Mhm. Też nic. Aha. No fajnie. Przegraliśmy. Co ja tutaj mam za skin? Coś nowego mam. Co to jest nowe? Fajne, fajne skinki, no. Eee, żeby diamentem być. Aha, fajna mapa. Jest. Kami. Kami. Ja... Czym ja jestem? Naprawdę drewnem. Naprawdę drewnem. Ja, to ja dzisiaj na dworze muszę. A, Siwenia, wenia. A, Siwenia, wenia, wenia, wenia. A! Oj. Kurr. Leżysz? A, gdzie oni teraz? Tam są jeszcze. O, jest jeden. Gdzie on idzie? Tu jest jeden. Bluey. Się go się nazywał. Bluey. Słyszę trzaski. Uff. Teraz gramy sami. Kolega musiał kończyć niestety. Gdzie oni są? Jeszcze jeden został. To się trzeba go szybko znaleźć. Będzie wygrana. Ciekawe, gdzie on jest.
Mam nadzieję, że ma najsłabszą miejscówkę na świecie. Czyli tak mega niefajną. Ja cię kręcę.
Paweł, czy możesz mi włączyć ten? Możesz mi włączyć. Bo jakoś te, te auta picie są inne jakieś, pistolety inne.
Nie.
No inne pistolety masz mi włączyć.
Dobra. Nie ma losowania, szkoda. Dobra. Ja już będę, ja już będę musiał kończyć ten filmik. Więc pa!